Jaki żal, no.
Nie? Dziewczyny, dziewczyny, zobaczcie! Zadanie z historii!
Łe.
Ale to są w formie kodowania! No, nareszcie coś nowego.
No.
Wow, super. A może w to zagramy?
No.
Okej.
Świetny pomysł.
Zostańmy mistrzami kodowania!
Mistrzami kodowania!
Lewo! Jest kobieta! Mamy kod!
Mamy kod!
Jest! Gdzie urodził się Marian Pilot, zdobywca literackiej nagrody Nike? Staż dom rodzinny. Gdzie to było?
Gdzie to było?
Czy to było tu?
Może to te?
Nie, to na pewno nie było tam.
Nie.
Może to żółty? O, tak, było to!
To właśnie Zadanie wykonane!
Zadanie wykonane!
Dziewczyny, ja już nie mogę. Idę sobie kupić picie.
Justyna, jeszcze na kolejne zadanie! Mamy kod! Drewniany kościółek. Podaj patrona, rok powstania i funkcja. Dziewczyny, miałyśmy to na historii.
Powstał w 1778.
Jest to kościół parafialny Świętego Andrzeja Apostoła. Tak, biegniemy! Szybko!
Dziewczyny, ja już nie mogę.
Chodź, jeszcze troszkę.
Tak, bo widziałam strzałkę.
Szybko. Szukajmy zadania.
Gdzie ona by mogła być ta koperta?
Zobaczcie, jest!
Tak, jest. Szybko.
Szybko!
Mamy kod!
Jaką funkcję pełni kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej? Jest to filia kościoła Świętego Andrzeja!
Świętego Andrzeja!
Znajduje się tam!
Tam!
Zadanie wykonane! Podchody śladami przeszłości Siedlikowa zaliczone!